Cześć, witajcie w grze Star Wars Angry Birds 2. Czyli tutaj będzie akurat części od 1 do 3. To będziemy się zacząć od tej kampanii. Inwazja na Naboo. Później będzie epizod pierwszy, trzeci, czwarty. A czy epizody są podzielone? Nie. No. Nie wiem, czy nie dostanę praw autorskich za tą piosenkę. Nie wiem, czy dostanę prawa autorskie, ale dobra. Będę to zagłuszać. Czy ciemna strona, czy jasna? Jasna. I mamy... Zaczynamy przygodę. No, czyli gramy tutaj Qui-Gonem i... Zobaczmy, co dostaniemy. O, ufo. No i dobra. I by. W tej grze jest takie coś fajnego, chyba nawet w poprzedniej części takie coś jest, że no z lat świetności tej gry mogliśmy kupywać figurki. I mogliśmy postawić tą figurkę i ta figurka nam w grze działała. Co dzisiaj by się też sprawdziło. No nie wiem, czy by się dzisiaj sprawdziło takie coś. Ale czy mogłoby się dzisiaj tak sprawdzić? Już, już, już. Tak 4 misje zrobimy. O, dostałem coś. A to w sklepie dostałem, dobra. Co dostałem? O, ile fajnych postaci. Wow. To się docenia. Jakbym tylko urwał, to ja chcę tylko to urwać, no nie. Tak, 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 tak! Pociągnąłem już wszystko. Dobra. I animacja. I na tym chyba skończymy. Albo jeszcze poznajmy tego Obi-Wana. On ma te same zdolności co Ben Kenobi. Czy wiecie, co chodzi?
To jest po prostu Obi-Wan z Angry Skład jedynki, taki sam, tylko że wiadomo, z lat świetności. Ja tak mówię czasami na te postacie z pierwszych epizodów. No i na tym kończymy z tego odcinka. Pa!